Cześć, Luja. Obrigędziowski. Ja. No! No! Austria Block, jazda!
And let's go!
Cześć, Ryoya, Jemendereski, Saigonki, jazda!
Action!
Cześć, Ryoya, Jepsinenjanski, to Austria Block, jazda!
Wszystkie chwyty dozwolone. Jak August rywalizuje z Jędzą o miejsce w środku obrony. Państwo na K, pewniak do gry w państwa miasta od Tobiego. Oraz kulisy wysokiej wygranej w drugim sparingu. A to nie wszystko, bo wiele więcej zobaczycie w szóstym odcinku AustriaVlog. Zanim jednak zaczniemy relacjonować trening, poruszam temat napisów, o które pytacie w komentarzach. Otóż każdego vloga tłumaczymy. Wystarczy tylko kliknąć przycisk napisy obok zębatki ustawień na pasku filmu. A my teraz startujmy z zajęciami. In terms of physician preparation, what we gonna to aim today?
Oh, today the idea is to do a good activation to achieve the best performance in this afternoon during the match.
Today's plan is only about focus about our strategic way on the game. We are working hard for this, and yeah, this is our main goal for today. Work hard on the morning, in the afternoon, win the match. This is what we have in our mind. Okay.
Dzień dobry.
Kolejny dzień obozu. Jak forma drużyny i forma sztabu?
Forma sztabu chyba na wysokim poziomie jest. <laughs> A zawodników też jest dobra praca, dobre zaangażowanie, więc idzie to wszystko w dobrym kierunku, tak jak pomyślałem.
Marco, have you played against Jean-Pierre before?
I did my debut against him. It was not easy, to be honest. Tough, tough opponent.
You finished the game with clean sheet or not?
No, we lost 1-0, but we did the own goal. We lost of this.
Or not?
Maybe he scored the own goal, you know, that's why you don't want to speak so much.
No, <laughs> No, it was not me. If you look at this side, and Samir didn't score, so maybe I did a good job.
Tę grę, jeśli pamiętasz.
Tak, zawsze waliłeś te same te. Tak. Albo na E roślina, eukaliptus. Nie? Od razu to, nie? I zawsze wszyscy 5 punktów.
No.
Państwa miasto. Grałeś, Wojtas?
No jasne, że grałem. Państwo na O.
Oman.
Oman.
Wszyscy po 5.
Tak. No, powtarzają się.
To wiecznie było to samo.
Państwo na K, Kowalscy.
Ale forma od rana widzę.
Ale to już tak sucharek od rana.
Państwo Kowalscy. Nie?
Nie, to z kwasem pewnie.
Myślę, że ile miałbym? 15? Nie, 10, bo nikt by nie miał razem ze mną.
Tak.
A może głową zagranie?
Guys, side step, side step to the middle. Too much every. Let's go, let's go, one by one. Hop, turn, change the rhythm.
Dzisiejszy trening zaczynamy od rywalizacji czterech drużyn. Zawodnik za bramką podaje do tych przed nią, a ci starają się umieścić piłkę w siatce. Rywalizacja była zacięta, ale ostatecznie wygrała drużyna zielonych. Następna część treningu to gierka, ze szczególnym uwzględnieniem dośrodkowania. Na zakończenie taktyka i stałe fragmenty, a po treningu wasze pytania.
No i teraz mnie zaskoczyłeś tym pytaniem, bo mój kolega jest, mam kolegę z drużyny w pokoju, który rywalizuje ze mną.
Nie rywalizujemy.
Podkłada mi cały czas coś pod łóżko. Poduszki mi zabiera. Otwiera okno, żeby przeciąg był, żebym zachorował. No wiesz, że są różne taktyki, ale na razie się nie daje.
A starego się nie da ruszyć w ogóle, nie?
I <clears throat> w ogóle hydraulika zawołał, cały czas mam tylko zimną wodę w pokoju. Myję się w zimnej,
Ale elektryka też zamówiłem wieczorem, jak żarówka mrygała.
ale elektryk był. Nie, daje radę, daje radę. Mogę powiedzieć tak, zawsze jest rywalizacja na każdym obozie. Ale ja mam założenie, że ja robię.
Czekaj, teraz odpowiedz.
Wygryza Augusta! Już może. Ja robię swoje co pół roku. Mam przeświadczenie, że... A może nie będę tego mówił, bo za dużo bym powiedział. Co pół roku lub co roku od wielu lat ktoś mi coś mówi, a to się nie sprawdza. A ja ciągle jestem tutaj, tak? Więc A, nie będę. W książce to napiszę na pewno.
Nie trzeba, nie trzeba,
Na pewno w książce napiszę.
Na pewno z topu. Nie wiem, Real Madryt, Barcelona, Arsenal, Manchester City. Na pewno takich z lig top 5, tych najlepszych, więc w Lidze Mistrzów zagrać. Właśnie z takimi drużynami. Na pewno. Kupujcie karnety, bo rozchodzą się jak ciepłe bułeczki.
Moim zdaniem arabska. Saudi League. Al Hilal, Al Nassr, Al Ittihad. Świetne drużyny. Oglądam co tydzień. Naprawdę.
A dlaczego akurat ta liga i ta drużyna?
No dobrzy zawodnicy tam grają. I mam Polsa Sport Premium wykupiony, to sobie oglądam. Nie, ale naprawdę no dużo osób uważa, że wiadomo, że poszli do Arabii, a jak tam ogląda się mecze tych najlepszych drużyn, bo jest jakby duża przepaść między... Tam są trzy mocne zespoły, reszta ligi tak odstaje mocno, ale jak są takie klasyki, to naprawdę dobry football to. Znaczy Liga Arabska.
Czas na drugi sprawdzian, ale w innej formule, bo nie 2 razy 45 minut, a 4 razy 30. A swoją formę sprawdzimy na tle rumuńskiego klubu FC Botoszani. Dlaczego dzisiaj akurat taki pomysł na sparring 4 razy 30?
Wszystko ma zawsze swoje podłoże. I fizyczne, i taktyczne, i podejście do tego, ilu zawodników tak naprawdę jest też z nami. A pomysł jest dobry dla jednej i drugiej strony, nie tylko dla nas. Chcemy, żeby zawodnicy mieli jak najwięcej minut w meczowych warunkach, bo trening to jest jedno, a drugie to są warunki meczowe. I sparring sparingiem, ale tutaj każdy będzie walczył o swoje, bo zawsze będziemy. I w takich meczach, i w analizie takiego meczu, co już jest moim zadaniem i tych wszystkich trenerów, którzy są tu, zrobimy największy postęp. Dlatego też im więcej możemy grać, tym lepiej dla nas.
W pierwszej kwarcie najlepsze sytuacje mieliśmy po dwóch strzałach Jean-Pierre'a. Jednak w pierwszym przypadku piłka znacząco minęła światło bramki, a w drugiej górą był bramkarz. Na przestrzeni dwóch kwart mieliśmy zdecydowaną przewagę, którą zaznaczyliśmy pod koniec drugiej kwarty. Po naszej znakomitej akcji Mori podał do środka, tam był Marc Gual, który do pustej bramki wbił gola na 1-0.
Jednak to nie wszystkie ciekawe akcje w tej kwarcie. Te obejrzycie w naszym skrócie, który znajdziecie na naszym kanale YouTube. A teraz czas na trzecią kwartę. A ta zaczyna się tak, jak skończyła się poprzednia, czyli naszym golem. Makana powalczył do końca, zagrał piłkę do Urbiego, a ten podwyższył wynik na 2-0. To nie koniec goli w tej kwarcie, bo na listę strzelców wpisał się również Tomas.
Dawaj panowie, szybko, szybko. Nic się sam nie zrobi, nie? Jeszcze dwie serie ci czekają. No? Dwie serie jeszcze ci czekają.
Siłka, spokojnie powiedz.
Zrobię, ale w swoim tempie. This guy machine.
To będzie moja maszyna.
No, no. Nasz lis pola karnego wchodzi na boisko. Jak dzisiaj nie strzeli, się zdziwię.
Powiedz to do kulisów teraz. Kto ci krzyknął, żeby pobiegł, bo widział, że są nieustawieni?
No była taka sytuacja, że był rzut wolny. Ja w ogóle nie zwróciłem uwagi, że nie jest na gwizdek, nie? I Tobi krzyknął strzała, strzała, no i pobiegłem, strzeliliśmy bramkę. Więc zawdzięczam jemu to.
To jest pół asysta, liczymy to jako pół asystę?
A tę akcję i gola zobaczycie w naszym skrócie. Link znajdziecie w opisie filmu. No i zero zdziwienia wzięło, bo Jordan rzeczywiście strzelił. I to dwukrotnie. Nasz drugi sparring w Austrii kończymy wynikiem 6-0.
Ty śmiałeś się z Jordana?
Czy ja się śmiałem? Już powiedziałem, że jak nie strzeli, to będzie ten.
A ukuł dwa razy.
Że to jest świetny zawodnik. Przecież on przypadkiem w AS Romie się nie znalazł, nie? To, że mu dogryzam, to jest wyraz mojej sympatii. Przecież on ma dystans do siebie, ja też mam dystans, więc nie ma problemu z tym. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie? Gorzej jak ma z tym problem. Co strzelił dwie bramki, ja jako hejter muszę się teraz uciszyć, tak? Więc no... Nie chcę używać brzydkich słów, ale przymknął mi twarz, o. Także no, zwracam honor, no MVP dzisiejszego spotkania Jordan Majchrzak.
I play in both, but yes, of course, like even not full, but 90% of families from Barca. I play there 8 years. I grow up in there, so yes, of course, it's more Barca than Madrid.
Next Maldini. Very big potential.
To be honest, will be, in my opinion, a special season, and we have to live this all together. I really believe that we will really fight for something and yeah.
Dobra, dzięki, zdrowia.
Zapraszam do stadionu.
I recommend ramen to everyone. It's a very, very, very delicious food from Japan, and especially I recommend ramen from pork, pork soup. Yeah, it's very delicious. There are good ramen restaurant in Warsaw. Let's go.
Musisz nagrać Dybale polskich boju. Autografy rozdaję. Ja cię kręcę. Jeden mecz, ale jaki
Co on powiedział tylko? Powtórzysz może?
Powiem ci tak, zobaczysz jutro na vlogu, co powiedziałem. I no będziesz zdziwiony.
Powiem tyle ziółek. No dobra, nie wiem. Trener idzie.
Ciao, ciao.
Kogo tu trener spotkał?
A Daniela, z którym jak kończyłem granie, spotkaliśmy się w ŁKS-ie Łódź i graliśmy. Także miłe spotkanie, bardzo porządny zawodnik, dobry i przede wszystkim jeszcze lepszy człowiek. Także miłe spotkanie.
To był dzień pełen emocji, ale też i pełen goli. Pokazaliśmy dzisiaj dobrą formę i obyśmy potwierdzili ją w następnym sparingu, a przede wszystkim, żebyśmy wkroczyli z nią w nowy sezon. Na pożegnanie przypominam Wam o naszej zabawie, w której do wygrania karnet. Po więcej szczegółów odsyłam Was do pierwszego odcinka naszego vloga, a regulamin konkursu znajdziecie na legia.com. Tymczasem żegnam się już z Wami, dziękując za dziś. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku vloga. Do zobaczenia!